Siemano, siemano. Tanie spodnie H i M były, to wziąłem. Dwie dychy chciała za nowe spodnie. Z wysyłką wyszły trzy dychy. Trzeba to zobaczyć, ob-, obadać. Trzeba to obadać. A, jaśniutkie. Jaśniutkie. trzydzieści osiem rozmiar. To dosyć spore. A, takie coś. No dobra, fajnie. Jak będę mógł handlować, to sobie wystawię. Cena sto czterdzieści złotych, aktualna cena pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja wystawię za sześć dych. Za sześć dyszek, nie? Recycle cotton. Dobra, fajnie, fajnie. Zaraz to odłożymy. Ten. Nie, na mnie to będą za duże. Slim. Nie, no za wielkie będą na mnie. Trzy, jaki to jest rozmiar? trzydzieści osiem. Ja wiem, trzydzieści dwa, dobra. trzydzieści osiem, jakby było trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, trzydzieści to by było dobre, nie? Ale kolor mi się nie, nie, nie widzi. No dobra, takie coś. Tu jest Slim jakieś. A, no nowa seria. Slim trzydzieści osiem, trzydzieści dwa. Slim. Tu jest Slim, Slim Fit, nie? Ale dobre, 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 fajne. Nie są zniszczone jakieś. No, dobrze, dobrze. Fajnie. Tu jest meteczka, proszę ja was. Wszystko jest, gites. No dobra. Takie spodzianki nowe. A w sklepie pięćdziesiąt cztery. Ciekawe dlaczego tak nisko. Może kolor taki inny. Taki jasny, nie? Może dlatego. No dobra. Takie coś. Dobra. Dzięki, pozdrawiam, siemanko.